Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Life in Kwadrans. Dzisiaj moim gościem jest Mateusz Lipski, właściciel agencji kreatywnej PROGRESSIVO, a także pomysłodawca inicjatywy Polskie Kupujesz. Witam Cię, Mateusz, bardzo serdecznie.
Cześć Beata, dzień dobry Państwu.
No to zaczynamy. Pierwsze oczywiście pytanie dotyczy, skąd pomysł na taką inicjatywę?
Tak jak wiesz, od osiemnastu lat pracuję w marketingu i również akcje o charakterze społecznym są częścią naszej pracy. W ramach naszego zespołu, w tej szczególnym momencie, w jakim się znajdujemy, doszliśmy do wniosku, że chcemy zrobić coś pożytecznego dla społeczeństwa. I tu powstał pomysł na akcję, która w pierwszej kolejności będzie pomagała przedsiębiorcom. O ile pomoc do osób fizycznych płynie, czy do medyków płynie z wielu stron, o tyle tak naprawdę cały czas pomoc sektorowi biznesowemu, gospodarczemu jest niewystarczająca. Stąd powstał pomysł na Polskie Kupujesz, czyli jednoczenie przedsiębiorców polskich we wspólnej komunikacji, która ma zmieniać postawy zakupowe Polaków.
Czyli już mi wytłumaczyłeś, do kogo jest skierowana akcja, a jaki ona ma obecnie zasięg, jak ona się rozwija, ta inicjatywa, jakie firmy przyłączają, na jakiej, na jakiej zasadzie można się dołączyć do tej inicjatywy?
Inicjatywa z założenia jest akcją społeczną, w związku z czym działamy non-profit. Jest to też młoda inicjatywa i w tej chwili ten pomysł rozwija się dziesiąty dzień. W międzyczasie zbudowaliśmy nasz profil facebookowy, który ma kilka tysięcy followersów. Natomiast na ten moment zgłosiło się do mnie ponad dwieście polskich firm z różnych branż oferujących produkty produkowane w Polsce, które to firmy komunikujemy poprzez nasz, poprzez nasze media społecznościowe.
Rozumiem, czyli każda firma, firma polska produkująca różnorakie produkty może dołączyć w każdej chwili do tej inicjatywy i wy będziecie promować tą firmę na swoich social mediach, tak? Dobrze zrozumiałam?
Tak. Póki co jest to, są to tylko media społecznościowe. Założenie jest takie, że pod parasolem, pod hasłem Polskie Kupujesz, konsument otrzymuje oferty polskich przedsiębiorców, polskich produktów i ma pewność, że kupuje, kupuje rzeczy, które są produkowane w kraju.
Okej, a to jest taka doraźna pomoc w tych czasach pandemii. Jak myślisz, jak to się zmieni, kiedy już rynek zostanie jakby uwolniony, gospodarka zostanie uwolniona? Czy my nadal będziemy chcieli kupować tylko polskie produkty, do których teraz bardzo zachęcacie? Czy znowu wrócimy do takiego hurtowego kupowania artykułów byle jakiej jakości na wyprzedażach?
Ja myślę, że tak naprawdę zmiana jest dopiero przed nami. Do rynku i sytuacji gospodarczej sprzed pandemii będziemy prawdopodobnie wracać latami. Pytanie, kiedykolwiek wrócimy do takiej sytuacji, jaka miała miejsce jeszcze w marcu. Sądzę, że postawy związane z patriotyzmem gospodarczym, dobrze rozumianym, będą się tylko nasilać. Wynika to z tego, że wielu z nas, a właściwie, właściwie większość Polaków pracuje w, pracuje w firmach wytwarzających pewne dobra. I kup-, wszyscy jakby zyskujemy pomału świadomość, że kupując, wybierając polskie produkty, wspieramy samych siebie, wspieramy polską gospodarkę, wspieramy naszego pracodawcę i na końcu chronimy własne miejsce pracy. Więc myślę, myślę, że, że ta tendencja będzie się tylko utrzymywać. Dlatego nasza inicjatywa nie jest akcją chwilową, która, która ma potrwać jakiś czas, jest reaktywna wobec sytuacji, w której się znajdujemy, tylko chcielibyśmy, żeby wobec wielkiego odzewu, wielkiego entuzjazmu ludzi, którzy każdego dnia się do nas dołączają, stworzyć rodzaj inicjatywy trwałej, która będzie cały czas rozbudowywana. I na ten moment jest tak, że jako agencja w naszym studiu graficznym zaprojektowaliśmy znak Polskie Kupujesz oraz zestaw materiałów, które już teraz przedsiębiorcy mogą za darmo z naszej strony pobierać i implementować. Implementować mogą je na swoich produktach, na swoich opakowaniach, w swoich social mediach, na swoich stronach internetowych, wszędzie tam, gdzie chcą podkreślić polskie pochodzenie swojego produktu, firmy, usługi.
Mhm. Ale rozumiem, że z tą akcją będzie też szła taka akcja edukacyjna, za, za, za tą inicjatywą Polskie Kupujesz będzie też szła taka akcja edukacyjna poświęcona temu, że warto kupować właśnie polskie produkty, warto wspierać przedsiębiorców, żeby to komunikować wprost, prawda?
Robimy to już teraz, idąc dwutorowo. Z jednej strony prowadzimy komunikację do konsumentów, jakby budując w nich poczucie odpowiedzialności, współodpowiedzialności za stan gospodarki. Staramy się ich, im uświadomić, że codzienny wybór zakupowy, najdrobniejszy, ma wielkie znaczenie dla tego, w jakim położeniu ekonomicznym wszyscy będziemy znajdowali się za chwilę. Z drugiej strony prowadzimy działania komunikacyjne do przedsiębiorców, zapraszając ich do zrzeszania się z nami i prowadzenia wspólnej komunikacji pod jednym hasłem, pod jednym parasolem, pod szyldem Polskie Kupujesz. Bardzo prostym, bardzo czytelnym, nie pozostawiającym żadnych wątpliwości czy niedopowiedzeń.
Okej. Chciałabym Cię jeszcze zapytać o to, prowadzisz, tak jak wspomnieliśmy na samym początku, prowadzisz agencję kreatywną PROGRESSIVO. Powiedz mi, jak w tych czasach pandemii zmienia się komunikacja marek?
Znaczy, tak naprawdę w, przez ostatnie kilka tygodni zmieniło się wszystko. I w naszej pracy, i w działaniach, które realizujemy na rzecz naszych klientów. Nasza praca oczywiście stała się pracą zdalną i musieliśmy w sposób bardzo szybki przeorganizować swój zespół i swoje działanie. Szczęśliwie, trochę antycypując to, co się wydarzy w zeszłym roku, postawiliśmy na narzędzia, który, dzięki którym mamy stały dostęp do baz danych, plików, wszystkiego, czego potrzebuje każdy z nas podczas swojej pracy. Więc jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że jakby narzędzia, system technologiczny już istniał. Pracujemy w domach, opierając się o wszystkie komunikatory i tak samo poprzez maile, komunikatory, przez Messengera, przez wideokonferencje komunikujemy się z naszymi klientami. I w działaniach prowadzonych przez klientów widać już istotną zmianę. Zmianę, która polega na położeniu silnego nacisku na komunikacji online'owej. Czyli często te elementy, i niesłusznie pomijane, działalności marketingowej i reklamowej zyskały na znaczeniu i stały się wręcz wiodące. Klienci, którzy wcześniej swoje działania opierali na tak zwanym analogu, musieli w bardzo szybkim czasie dostosować się do online. Musieli bardzo szybko dostosować się do prezentacji swojej oferty poprzez media społecznościowe oraz kampanie internetowe. I to, ta zmiana nastąpiła bardzo szybko i sądzę, że rynek marketingowy i marketing, jaki znaliśmy kilka tygodni temu, już nie istnieje. I jestem przekonany, że sytuacja, w której jesteśmy, sprawi, że model działania naszych klientów, jeżeli chodzi o promocję i sprzedaż swoich produktów, po pandemii zmieni się nie do poznania.
To znaczy, jak będzie wyglądał Twoim zdaniem?
To znaczy, myślę, że ta sytuacja udowodniła nam, że bardzo wiele produktów i usług możemy, możemy z powodzeniem i kupować, i oferować poprzez, poprzez online.
Mhm.
Ta sytuacja dowiodła, że skuteczność działań socialowych i skuteczność działań adsowych, reklamowych w internecie jest skuteczna. Że tak naprawdę reklamy w tradycyjnym rozumieniu, nawet tej analogowej czy materiałów drukowanych, nagle przestaliśmy potrzebować. Oczywiście one nie znikną nigdy, natomiast, natomiast akcenty będą kładzione w innej proporcji.
Właśnie. No jesteś o tym przekonany, bo mam takie też wrażenie, że jak już w końcu gospodarka zostanie uwolniona, będziemy mogli też wyjść na zewnątrz, to troszeczkę dosyć będziemy mieli tego życia online i myślę, że chętnie będziemy spoglądali już w inną stronę. Może się tu mylę, słyszę, że ty masz zupełnie inne zdanie.
Ja myślę, Paradoksalnie wielu moich znajomych pracujących w wielkich, wielkich biurach, w, w wielkich open space'ach tęskni dzisiaj za gwarem i zamieszaniem, które towarzyszyło im przez długie lata, które w pracy, a którym byli bardzo zmęczeni. Z drugiej strony powstaje ryzyko, że pracodawcy nagle uświadomili sobie, że swoich rozbudowanych gigantycznych biur nie potrzebują, przynajmniej w takiej skali, jak, jak to znaliśmy do tej pory. I może się okazać, że firmy zmienią swoje struktury funkcjonowania, w dużej mierze przejdą do online'u w warstwie strukturalnej, w warstwie organizacyjnej, co również może spowodować kolejne zmiany na rynku oraz załamanie w niektórych sektorach.
No pewnie mówisz tu o sektorze biurowców, prawda? No bo skoro potrafimy pracować online, to nie, niepotrzebne będą tak duże powierzchnie, tak?
Szczególnie sytuacja gospodarcza, która nadchodzi, sprawi, że firmy będą również szukały oszczędności, a niejednokrotnie wielkie biuro, wielki lokal jest jednym z kluczowych czynników kosztotwórczych w przedsiębiorstwie każdego miesiąca.
Właśnie, wspomniałeś tutaj o tych oszczędnościach. Zawsze pokutowało takie przekonanie, że pierwsze do cięcia są wydatki na reklamę i marketing. Czy to słuszne postępowanie?
To postępowanie, ten, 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 ten jakby trend był charakterystyczny dla kryzysów poprzednich. Ja doskonale pamiętam kryzys lat, lat dwa tysiące ósmy dziewiąty, to załamanie, kiedy rzeczywiście koszty marketingu były cięte w pierwszym rzędzie. W tej chwili szczęśliwie ta, tej tendencji w takim nasileniu jak wówczas nie widzimy, ponieważ powstało duże pole do działania właśnie online, w internecie, na stronach W W W, poprzez kampanie online'owe i social media.
Narzędzie.
I jakby wielu naszych klientów także nadrabia zaległości związane na tych polach z ostatniego okresu. Z drugiej strony jednak ryzykiem jest, dla nas jakby ryzykiem i odczuwalne jest to, że niektórzy nasi klienci w ogóle przestali świadczyć swoje usługi, w związku z czym nie mają czego komunikować. Mam tu na myśli centra handlowe, które są zamknięte i które swoje działania komunikacyjne właściwie zastopowały całkowicie. Jest to szereg firm usługowych, które obsługiwaliśmy na co dzień, które również prowadzą działalności, nie mają czego komunikować. Także klienci, nazwijmy to produkcyjni, z różnych sektorów, jakby swoich działań komunikacyjnych, marketingowych nie wyhamowali, natomiast w naturalny sposób wiele segmentów rynku usług zahamowało albo całkowicie zaniechało jakichkolwiek działań, ponieważ w istocie nie mają czego komunikować. Ta komunikacja musiałaby mieć kształt, co by było, gdybyśmy byli otwarci, a to nie ma w tej chwili żadnego sensu.
Oczywiście. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za to nasze krótkie, ale jakże owocne dzisiejsze spotkanie. Życzę sukcesów w dalszym rozwoju inicjatywy Polskie Kupujesz, bo to bardzo cenna inicjatywa i dziękuję.
Zapraszam, zapraszam wszystkich Państwa do udziału w inicjatywie. Możecie się z nami skomunikować poprzez profil facebookowy Polskie Kupujesz. Zapraszamy, przyłączajcie się do akcji, chętnie Wam pomożemy.
Dziękujemy pięknie.
Dzięki bardzo. Do zobaczenia.